Co jedli czarodzieje w Hogwarcie? Wielka sala Hogwartu. Miejsce, gdzie magia łączyła się z jedzeniem. Codziennie setki uczniów zasiadało przy stołach, a przed nimi pojawiały się potrawy dosłownie znikąd. Ale skąd się brały? Nie, nie tworzyły się z magii. Przygotowywały je skrzaty domowe, pracujące w kuchniach bezpośrednio pod wielką salą. To one czarowały te ogromne uczty. Od soczystych pieczeni po złociste puddingi. Uczniowie jedli wszystko, co najlepsze w brytyjskiej kuchni czarodziejów. Pieczeń wołową, pieczone ziemniaki, Yorkshire pudding, tarty z dyni i oczywiście słynne fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta. A do picia? Dynia punch, masło piwne i gorąca czekolada w zimowe dni. Uczty w Hogwarcie miały też znaczenie symboliczne. Świętowały zwycięstwa, rozpoczęcie roku i pożegnania. Bo w Hogwarcie jedzenie to nie tylko posiłek. To magia, wspólnota i dom.